Siema widzowie, witam Was po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że święta minęły w, w miarę spokojnej atmosferze, a dzisiaj chciałem Wam pokazać inny challenge, czyli jesteśmy znowu na B B O, wchodzimy w Competitive, bezpłatne turnieje i tutaj mamy listę tych um, indywidualnych turniejów, które możemy sobie dziennie robić, także oprócz tego Seven Tricks Challenge, które pokazywałem w którymś z poprzednich materiałów, gdzie gramy cały czas jedno bezatu, mamy wziąć, do sie-, do, mamy wziąć siedem lew za każdym razem, to tym razem um, pokażę Wam Easy Bridge Daily Beginner Challenge. Czyli to jest jakby podobny format, on też jest widywany w tych daylongach, które są publikowane codziennie. I tutaj też jest taka różnica, że niektóre z tych daylongów polegają na tym, że trzeba licytować własne kontrakty, a niektóre z nich to jest just declare, czyli kontrakt jest od razu wylicytowany i musimy go tylko rozegrać. Z tym, że tam jest ta punktacja na maksy, czyli każda lewka tam się liczy i jest ta punktacja procentowa, przeliczany jest wynik na, na te procenty. Natomiast tutaj w tym Beginner Challenge znowu mamy kwestię po prostu ugrania kontraktu. Także możemy sobie podświetlić tutaj, jak doszło do tej licytacji, jak ta licytacja przebiegała. Czasami to tam dostarcza jakichś um, informacji, jak rozgrywać, czy przeciwnicy byli aktywni i tak dalej. No i generalnie to też jest fajne źródło takiej nauki tej licytacji, zwłaszcza gdy to jest licytowane z robotami, no to wtedy każdą odzywkę mamy tutaj wytłumaczoną w oparciu o ten system, którego one używają, czyli albo tam jakiś ten uh, S A K, Standard American Yellow Card, czy two over one, Game Forcing i tak dalej. No ale to jak tam się uczycie jakichś systemów licytacyjnych, to pewnie wiecie, o co chodzi. No to dobra, w tym wypadku mamy akurat trzy bezatu do rozegrania i po wiście pikowym widać, że jak sobie tu puścimy do ręki, to weźmiemy trzy lewki finalnie, bo damę zarżniemy asem, będziemy mieli waleta dobrego, um, czyli trzy pikowe na pewno mamy, raczej pięć kierowych, tak, to już jest osiem, trzy karowe możemy wziąć w dowolnym momencie, to jest jedenaście, no i dwie treflowe pewnie na końcu oddamy, pewnie nic się nie będzie dało z tym za bardzo zrobić, także w zasadzie mógłbym od razu tutaj zadeklarować, że biorę te jedenaście lew i do widzenia, ale no rozegrajmy to szybko, żeby było widać. Także tutaj akurat w trzy bezatu polecam przed wistem e, zawsze się zastanowić, policzyć te lewy, e, co nam zagraża, który przeciwnik jest niebezpieczny, który przeciwnik nam podgrywa jakiś kolor w niebezpieczny sposób, no i odpowiednio dostosować swoją rozgrywkę e, do tego. No ale tutaj, tak jak mówię, ok, czyli kolor kierowy się nie podzielił, ale to nam w zasadzie w niczym nie przeszkadza. Mieliśmy kierów dziewięć, czyli W ma cztery. No to i tak możemy te kiery z góry grać. Także weźmiemy szybko pięć kierowych. Tu coś powyrzucamy. Jeszcze jest taka ewentualna szansa, że Um, jeżeli roboty by powyrzucały trefle, to może w jakiś sposób dałoby się im sparzyć tego asa i króla trefl razem. No to wtedy byśmy dostali może darmową lewkę treflową, ale tutaj chyba musiałbym rozegrać pozostałe boczne kolory, no i wtedy roboty by zostawiły sobie po forcie w tych kolorach, także raczej nie uda się tak zrobić. Um, także weźmy po prostu tą jedenastą. Tak jak mówiłem, w tym formacie też chodzi tylko o to, żeby ugrać kontrakt, czyli mieliśmy do wzięcia tak naprawdę dziewięć lew. Jak weźmiesz dziewięć lew, to będzie super. Wzięliśmy jedenaście, też ekstra, ale w tym challenge'u w zasadzie chyba nie dostaje się niczego ekstra za, za, za wzięcie dodatkowych lew. Także lepiej bezpiecznie rozgrywać, skupić się na ugraniu kontraktu, a nie na nadróbkach czy jakichś tam innych czarach marach. Dobra, czyli teraz mamy karo, poszedł pik od partnera, my powiedzieliśmy bez atu i zbiegło. I przeciwnicy nic nie interweniowali. No i dobra, mamy wist kierowy. W pikach mamy tak, dwie lewki, w kierach no prawdopodobnie jedna, chyba że tutaj wskoczy teraz asem, no to jest szansa na wzięcie dwóch. W treflach też na razie nie wyrobione nic i dwie karowe, czyli mamy na razie cztery lewy. Potrzebujemy wyrobić jeszcze trzy. Teraz tak, jak poszedł spod asa. No dobra, to puścimy sobie. No dobra, wskoczył nam robot asem, także trochę nam to ułatwia. Generalnie brakuje nam waleta i dziesiątki, także jeżeli teraz byśmy wzięli um, królem, jeżeli E pozwoliłby nam wziąć tą lewę królem, to potem my grając w kiera, no niespecjalnie mamy jak tą damę, e, damę zabrać, jeżeli as jest po tej stronie. Bo wtedy W mógłby podłożyć dziesiątkę lub waleta, my jesteśmy zmuszeni wstawić tą damę, no i as zawsze nam tą damę pobije. Chyba że ten as był drugi, no to też może, no ale zawsze musielibyśmy to zgadywać. Dobra, i teraz mamy fajną przesłankę, bo gra nam damą karo, co przeważnie oznacza, że ma taki gracz również waleta, jeżeli wistuje z sekwensu, więc możemy to pobić asem i potem zaimpasować tego waleta, czyli przejść do stołu, zagrać dziewiątkę i um, no i zdobyć dodatkową lewę karową. Dobra, to co, może tego trefla od razu wyrobimy przy okazji, przechodząc do stołu? Czy to potem mnie naraża na jakąś utratę tych trefli? Bo też brakuje waleta dyszki. No dobra, grajmy na razie, dodamy. Ok, wziął asem i kontynuuje te trefle. Dobra, czyli walet jeszcze jest w grze. Ok, pobierzmy królem. Tak.
No to od razu możemy tego waleta trefl wypłoszyć. No i zobaczymy, co on nam zagra. Kiera. Dobra, weźmiemy w stole. Gramy tą dziewiątkę karo. No i przepuścimy sobie. No dobra, czyli walet karo był tutaj faktycznie. Teraz co, trefla możemy zgrać. Kierem możemy wrócić do ręki, czy ja teraz chcę coś kombinować z impasem, damy pik jeszcze. Czyli tak, zagram do kiera. Chociaż wolałbym tego nie robić, wolałbym to, tego kiera jeszcze mieć. Ale dobra, odegrajmy trefla. Kier spadł, kiera zagrajmy, biorę. Teraz pytanie, dobra, walet się sypnie, nie sypnie się. No tak, bo miałem tylko dwa kary, jakbym miał trzy, to by się... To byłaby szansa na podział. A tak to jeszcze ten walet karo tam został. No dobra, no to... No proszę, czyli dama była tutaj. No to bierzemy tym asem, gramy króla. Chyba nawet ósemka jest dobra. Także dziesięć lew zamiast siedmiu. siedem by nam wystarczyło. No i kolejny kontrakt. Czyli mamy tak. A jedno kier, no tutaj intensywna licytacja dwustronna. Jedno kier, W wszedł Michaelsem, czyli ma pięć pięć skład. Teraz nasz partner tu licytuje, że dobre poparcie w kierach. Ci te piki przepychają się. U nas padło cztery kier, ci dalej tymi pikami cztery piki. Ostatecznie lądujemy w pięciu kierach. No dobra, czyli trzeba się pilnować. W ma tutaj układ dwóch piątek, pikową i prawdopodobnie, wydaje mi się, że no musi mieć treflową i wist idzie z jakiejś krótkości. Dobra, ale generalnie mamy ładny kolor karowy, pełny w zasadzie, nie zawistowali w te piki, także jest tu szansa na wyrzucenie przegrywających. Um, no albo trefla przegrywającego jednego pika, no to dwa piki oddamy. Jak kiery się jakoś podzielą rozsądnie, to swoje zrobimy. Także tutaj priorytet, myślę, jest w tym, żeby ściągnąć atuty. Ok, tu już nie ma, to jest siedem, dziewięć, dwanaście, walet. I teraz możemy sobie te kara bezpiecznie rozegrać. To jest siedem, dziesięć, jedenaście, czyli tu jeszcze dwa. I teraz co? Czy wyrzucić dwa piki, czy trefla i pika? Chyba bez znaczenia. Także zróbmy może tak. Ok. No i prawdopodobnie jeszcze oddamy tego trefla i swoje mamy zrobione. Także ostatnia lewa kierowa dla nas. Super. No dobra. Ok, teraz nasz partner jedno trefl. Tu nam wskoczył blokująco trzy karo z siedmiokartu prawdopodobnie. My powiedzieliśmy z tą ręką trzy pik. Ok, dosyć, dosyć ciekawie. I cztery pik partner nas, nam dokończył. No dobra, czyli tak mamy renons karo.
Piki pełne. Teraz którą rękę chcielibyśmy wyrabiać? Idealnie byłoby chyba się skupić na tej ręce, czyli musielibyśmy wyrobić trefla. Na jednego kiera możemy wrzucić jedno karo, a pozostałe dwa kara możemy przebić w pięciokartowym kolorze w stole, tak jakby. Dobra, czyli to pobijemy. Przejdziemy pikiem do asa, przebijemy karo. Fajnie by było, jakby się piki podzieliły dwa dwa, ale może być tak, że się podzielą trzy jeden, że pik raczej singlowy tutaj będzie, u tego, co ma długi kolor karowy. No ale dobra, pociągnijmy raz. Okay, dyszka, dyszka dosyć znamienna. Mm, ale wtedy mamy dziewiątkę dolną, także teraz możemy bić wysoko. Dobra, bijemy karo, bijemy tak. Um, teraz może zróbmy sobie ten impas. Co nam to szkodzi? Czy nam to szkodzi? Nie no, ale zawsze będziemy mieli jeszcze komunikację ze stołem. Także dobra, pociągnijmy tego pika. Ok, czyli było na odwrót. Tu są trzy piki, czyli jeszcze jednego musimy mu tam ściągnąć. To co? Myślę, że jak teraz kierem przejdziemy, na króla wyrzucimy karo. Teraz królem pik ściągniemy ostatniego pika i gramy dyszkę trefl. I jeszcze król jest w impasie, no to już w ogóle e, bierzemy wszystko do spodu. Także cyk. I możemy zadeklarować trzynaście lew. Dobra. Ok, trefl, wszedli, weszliśmy pikiem. Partner nam tu takie drary zalicytował. Dobre poparcie z, z fitem pik. Ten dał kontrę, że coś tam ma w treflach. No skoro to dwa tref było sztuczne, to ten daje kontrę, że ma trefle. My dwa karo teraz, które jest... Aha, takie inwitujące. Chociaż nie wiem, z czym ten inwit. pięć, dziesięć, jedenaście. No raczej słaba ręka. I partner teraz od razu końcówkę wrzucił. Dobra, czyli pięć, osiem, dziesięć, a my jesteśmy na jedenaście, dwadzieścia jeden punktów, gramy końcóweczkę. No ale dobra. Pikową może oddamy, kierową może jedną też oddamy, treflową jedną oddamy. O, i od razu nam się też wist bardzo nam pomaga, bo znowu prawdopodobnie dama walet. To możemy sobie puścić do asa. I teraz będziemy impasować tego waleta, grając małe do dyszki karo. No ale dobra, poczekajmy. Trzy lewki, żeby nie oddać jakiejś przebitki nieopatrznie. Czy my potrzebujemy impasować tego króla pik?
Skoro E tu otworzył, czyli my mieliśmy dwadzieścia jeden punktów, on ma dwanaście, trzydzieści trzy. No jest duża szansa, że u niego jest ten król pik. Tylko teraz jak dojść do stołu, bo może być tak, że jest drugi askier. A, a, a. I żeby karo tej przebitki karo nie dostać też. No ale dobra. trzy trzy, te kara. Tutaj wyrzucił dwójkę, prawdopodobnie ma nieparzystą, bo roboty zrzucają z nieparzystych e, najniższą, czyli z trzech zrzuciłby dwójkę. A ten mógł wistować z czwarty dama walet. To może przejdźmy sobie tym karem. Od razu zróbmy ten impas. Dobra, i teraz damą od razu zagramy na tak, ok. Poprawimy waletem pik. Chyba się, ok, nie podzieliły się. Dobra, teraz jest znowu ryzyko, żeby nie oddać więcej niż jednej treflowej. Czyli musimy wcześniej kiery wyrobić. Mm, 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 mm. Czyli jak to był dubel kier, powiedzmy, a tu są cztery, to ten raz puści, potem weźmie asem i potem zagra kiera na jakąś tam przebitkę. A potem my dojdziemy do stołu, dojdziemy. No dobra, to, czyli ściągamy ostatniego pika i gramy w te kiery. Dobra, bierze asem od razu, więc nic nam raczej nie grozi. Trefla sobie wezmą. I um, elegancko. Dobra, mamy jeszcze tutaj tego pika i na kiery wyrzucamy tego ostatniego trefla. Dobra. jedenaście lew. Ok, jednostronna licytacja. No, generalnie jak jest jednostronna licytacja, to nie ma się co za bardzo interesować tym, tylko od razu przejść do rozgrywki, aczkolwiek czasem nawet może być taka przesłanka, że jeżeli nie padła kontra na jakąś sztuczną odzywkę, no to to też może być, można też wydedukować coś z tego, że gdyby robot miał coś na przykład w tym sztucznie zalicytowanym kolorze przez nas, no to, no to mógłby mieć tam jakiegoś asa albo króla, albo jakiś po prostu dobry kolor, żeby partner w niego zawistował. Jak tego nie robi, no to też, też z tego możemy czerpać przesłankę, że, e, że nie ma tych wartości po prostu, bo inaczej dałby kontrę. Ale tutaj chyba nie ma takiego przypadku. Dobra, król, kier. Ok, mamy pięć karo, czyli tak, jedenaście lew, sporo. Dwie kierowe oddamy. Piki nam nie są straszne, aczkolwiek którą rękę chcemy wyrobić znowu? Dobra, czyli trefla będziemy musieli przebić tutaj. Kiera jeszcze jednego oddamy. Ok, sprawdźmy, jak się tu dzieli. Czyli zagramy małe do asa.
Mm, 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 mm. I teraz znowu, no to jest takie podejście na maksy, żeby właśnie się podzieliły, podzielił ten kolor, no to wtedy więcej lawek bierzemy. A generalnie chodzi o to, żeby grać też bezpiecznego brydża, tak jak tutaj, żeby ugrać kontrakt. No dobra, teraz możemy po prostu wyrobić te piki przebitkami. Jak się podzielą też piki, o, to wyrzucimy dwa kiery na e, te dwa dobre piki, bo cztery, dwa razy zagraliśmy po cztery, czyli osiem, teraz jest jedenaście, więc dwa ostatnie nasze piki do trzynastu to już są forty. Więc teraz albo możemy też kiera wyrzucić z ręki i wyprzebijać sobie teraz wszystko obustronnie. Także z tej strony, o, a na te piki wyrzucić kiery, no już generalnie wszystko jest cacy, czyli plus jeden. No na maksy to plus jeden oczywiście ma znaczenie, ale wydaje mi się, że na przykład jakby był jakiś tam podział kar cztery jeden, cztery zero, no to wtedy być może nie, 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 nie należy zaczynać od ściągania atutów, tylko mm, jakoś inaczej bezpiecznie to rozegrać. No, chociaż pociągnięcie raz chyba nic nie robiło. Dobra. Siódme rozdanie. Mamy sześć kier do ugrania. Po licytacji my otworzyliśmy. Przeciwnik wszedł dwa trefl, to jest istotne. Partner tutaj znowu coś podniósł. Trzy trefl, my cztery kier, cztery bez atu, pięć pik, sześć kier. Dobra, czyli mamy tak. dziewięć, dziesięć, trzynaście. Tu jest sześć, to jest dziewiętnaście. dwadzieścia pięć oczek mamy na naszych rękach. I przeciwnik wchodził dwa trefl, czyli on ma co najmniej tam dziesięć. Roboty niby mają napisane, że wchodzą. Czyli trzydzieści pięć łącznie. pięć brakujących może być U E. Maksymalnie tyle może mieć. Jest z króla, czyli prawdopodobnie dama walet, albo no dama co najmniej jeszcze jest tam u niego. I teraz tak, w pikach mają dziewięć punktów, ale my mamy renons tutaj. Moglibyśmy te dwa piki przebić. Albo po prostu ściągnąć atuty i na kara, bo mamy prawie pełny kolor karowy, wyrzucić po prostu wszystko, co się da. Także pobierzmy asem. Kiery teraz tak, trzy, sześć, dziesięć. Czyli kiery możemy, nawet jak się podzielą maksymalnie niekorzystnie, to i tak nam to nic nie robi. Czyli mamy siedem, osiem, wszystkie kiery poszły. Teraz gramy sobie do walecika, z powrotem karo. No i generalnie na te dobre kara wyrzucimy e, trzy czarne przegrywające z naszej ręki. Także możemy znowu zadeklarować i kontrakt zrobiony z nadróbką. I ostatnie rozdanie. Karo, pik, dwa trefl, dwa bezatu. Inwitujące. Partner przyjął inwit czternaście szesnaście. Dobra, zobaczmy znowu, czyli trzy bezatu. cztery, siedem, dziesięć, szesnaście. Ok, partner ma ładną nadwyżkową rękę, ale z krótkością pik, także nie mógł otworzyć jedno bezatu. A my mamy cztery, osiem, dziesięć, jedenaście, czyli dwadzieścia siedem łącznie punktów na linii. Przeciwnicy mają dziewięć podzielone między siebie. Wis dziewiątki kier. Prawdopodobnie nie ma damy kier.
Tak by mi sugerował ten wist. Raczej z jakiegoś dubla może dziwnego poszedł. No roboty nie wistują odmiennie, roboty wistują chyba właśnie naturalnie. Czyli z dubla wyższą, z czterech też wyższą, z trzech idą najniższą. No ale jak ma trzecią damę, to nie ma takiej opcji, żeby miał, ma dziewięć i dama. My mamy pozostałe karty, waleta i dziesiątkę. Dobra, czyli po tym wiście prawdopodobnie mamy cztery lewe kierowe, na pewno trzy. Kara mamy cztery karowe, to jest siedem. I trefle wyglądają najbardziej obiecująco. No w piki raczej nie chcemy grać, bo piki są takie powiedzmy palcówkowe, że musimy dużo zgadywać, bo brakuje nam asa, damy, dziewiątki, dziesiątki. Więc tutaj znowu lepiej, żeby to nam W zagrał w te piki i nam rozwiązał problem. No jak będzie E w nie zagrywał, no to będziemy musieli coś zgadywać. Dobra, wstawmy waleta, on tu poleci dama, no i oczywiście i nam się kolor kierowy rozwiązał, także bierzemy asem i mamy cztery kierowe. Cztery karowe to jest osiem, no i teraz sobie po prostu wyróbmy to karo. Dobra, czemu W zawistował z takiego właśnie kiera? No prawdopodobnie, być może jest to jakaś przesłanka, że ma właśnie te widły w pikach, jakiś as dama albo as yy, dama dziesięć i nie chciał wistować w ten kolor, woli, żeby to partner go podegrał. Tak by wychodziło. Czyli teraz jeżeli E ma tego asa trefl, to zagramy w trefla, on dojdzie i zagra w tego pika. To czy lepiej nam zgrać nasze wszystkie lewy i dopiero wyrobić trefla? No generalnie to jest znowu właśnie takie podejście, czy, czy wykonać najtrudniejszą część od razu, kiedy roboty, kiedy przeciwnicy nie mają jeszcze informacji, bo generalnie im więcej lew zagramy, tym więcej zrzutek one, roboty mogą, są w stanie sobie przekazać, no i przeciwnicy tak samo. Um, także z jednej strony w końcu będziemy zmu- z- możemy je zmusić, grając te nasze lewy, do wyrzucania a, jakichś e, dobrych lew, potencjalnych kart, które mogłyby brać lewy, więc to jest na naszą rękę, ale z drugiej strony ujawniamy więcej informacji o rozdaniu. Także w tym momencie mamy, skąd jest ustawiony kontrakt? Z mojej ręki, z dwa bezatu było przez S zajęte, czyli oni widzą te kara. Widzą te kara, że one są takie dobre, więc raczej będą mieli prostą matematykę. Jak zagram teraz w trefla, no to będą wiedzieli, że no dobra, jedyny kolor, w który mogą grać, to są piki, także to będzie praktycznie pewne. No ale dobra, no w te piki mnie nie rozjadą nie wiadomo jak. Jak zagra damą, wstawię króla, jak zagra dyszką, wstawię walet, jak zagra małe albo dziewiątkę na przykład, to co?
No dobra, dziewięć lew jest pewne, ale znowu ten umysł Maksowicza tutaj działa. Dobra, Astref był po tej stronie, więc w ogóle nie ma tematu. No, no to teraz mamy już w ogóle wszystkie lewy na końcu oddamy tylko e, pikową. Czyli cała ta rozkmina e, jak krew w piach. E, no i dobra, przechodzimy do króla. Ósemka jest dobra. Tutaj waleta nam też chyba pokazał, także dyszka jest dobra. Waletem się tu możemy, nie wiem, odblokować. Bez znaczenia, bez znaczenia. Karo, karo, karo. Wyrzucamy piki i na końcu tego asa pikno trzeba oddać. Także, o, no coś mi się udało dobrze wymyślić, czyli miał te właśnie as dama, ale w takich przypadkach chyba i tak lepiej dać wist spod tego asa damy, po to, żeby po prostu zacząć wyrabiać ten kolor, a nie czekać, aż partner y, nam go podegra, zwłaszcza jeżeli jeszcze dodatkowo miał tego asa trefl, czyli po tej licytacji no mógł się spodziewać, że partner ma mało punktów, prawdopodobnie nie, do, nie dochodzi, no więc mógł po prostu zacząć od wyrabiania tych pików, nawet jeżeli straciłby lewe. No i super. Challenge um, ogłaszam sukcesem zakończony, wszystkie kontrakty zrobione, także polecam sobie odpalać codziennie albo co jakiś czas, trenować rozgrywkę. No i tutaj jest to urozmaicenie, że mamy nie tylko kontrakt jedno bez atu, nie tylko siedem lew do wzięcia za każdym razem, dodatkowo tak jednostronnie, cały czas z tej samej ręki. A tutaj mamy inne kontrakty, licytację dwustronną, z której możemy gdzieś tam czerpać informacje, ale wciąż sami nie musimy licytować, także to jest wciąż challenge, takie wyzwanie polegające na naszych umiejętnościach rozgrywkowych. Także polecam, trzymajcie się cieplutko, widzimy się w następnym materiale. Yo!